Jedną z takich trudności był fakt, że w pewnym momencie na przykład Łukasz musiał pracować w nocy. Leszek Nurzyński, Wolskie Centrum Kultury. Pracuję w miejscu aktywności lokalnej Otwarta Kolonia. Jest to filia Wolskiego Centrum Kultury znajdująca się na najstarszym osiedlu mieszkaniowym w Warszawie, Kolonii Wawelberga, dlatego ta nazwa. Zajmujemy się działaniami sąsiedzkimi, udostępniamy przestrzeń organizacjom pozarządowym, działamy z wolontariuszami i generalnie jesteśmy otwarci na wszelkie fajne, pomysłowe, wspólne wydarzenia, działania, które można u nas w tej oto przestrzeni zrobić. Pandemia zmieniła bardzo wiele, <laughs> jeśli chodzi o otwartą kolonię i wciąż zmienia, bo mamy limity osób. Może w tej chwili przebywać 8 osób na tej przestrzeni, co wyklucza pewne nasze do tej pory częste działania, tak jak na przykład duże wernisaże, tak jak na przykład pokazy filmów czy koncerty. Tego na razie nie robimy. Zaczęliśmy działania pomocowe, czego wcześniej nie robiliśmy nigdy. Szyliśmy maseczki wspólnie z grupami facebookowymi, czyli Warszawa szyje maseczki medykom i Wola i Bemowo szyją maseczki. Będziemy tutaj po prostu przez 10 godzin produkowali maseczki dla mobilnego punktu poradnictwa. Także to było nasze takie pierwsze działanie dzięki naszej wolontariuszce tak naprawdę, która przyszła i powiedziała, że ona w ZHP szyje maseczki i czy nie moglibyśmy udostępnić jej swoich maszyn, bo mamy 5 maszyn do szycia. Jasne, udostępnimy. Potem się zrobiła z tego duża akcja, przyłączyliśmy się do tej grupy facebookowej, która te maseczki szyła. No i działania online. No, wieczór poetycki online. Nie mielibyśmy go tak naprawdę, gdyby nie współpraca z Domem Pomocy Społecznej Syrena. Zdarzyło się tak, że odezwała się do nas wspólnie z Łukaszem i Zanią z DPS-u Agata Bosiacka, która była koordynatorką współpracy pomiędzy DPS-em a Otwartą Kolonią. I podpowiedziała trochę, właśnie zsieciowała nas, że jesteśmy blisko, niewiele o sobie wiemy, może powinniśmy dowiedzieć się o sobie czegoś więcej. No i tak Powstało, że doszło do takiego bardzo owocnego spotkania, gdzie powstało bardzo wiele pomysłów na to, co moglibyśmy robić razem. Miały być to tak zwane czwartki z historią. No ale jak wybuchła epidemia, no to okazało się, że seniorzy nie mogą oczywiście wychodzić z DPS-u za bardzo, więc przenieśliśmy działania do internetu. I pierwszy pomysł był taki, żeby to były pokazy filmowe, już nawet tam się odbywały różne rozmowy w tej sprawie, no ale ostatecznie okazało się, że zasoby są inne, bo seniorzy mają wiersze, które gdzieś tam leżą w tych szufladach. Duży wkład był również Łukasza, który te wiersze wydobył, Łukasza, pracownika DPS-u. No i Agaty, która pięknie to skoordynowała. My natomiast zajmowaliśmy się stroną techniczną, prowadzeniem tego, moderowaniem, no i promocją, tym, żeby mieszkańcy Woli dotarli do tych wierszy i dotarli do tego naszego wydarzenia online i żeby na żywo udało się zaprezentować wiersze przed autorami z DPS-u, czyli mieszkańcy czytali wiersze autorom. No i doszło do takiej też niecodziennej wymiany, że jedna z pań, które dołączyły do tego wydarzenia, też seniorka, zaczęła prezentować własną twórczość. Jedną z takich trudności był fakt, że w pewnym momencie na przykład Łukasz musiał pracować w nocy, więc to bardzo też zdestabilizowało naszą tutaj pracę projektową. No i DPS nie ma takiego doświadczenia w pracy projektowej, więc tutaj bardzo mocno trzeba ich było wspierać. Myślę, że jeszcze za wcześnie, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy jakoś ta sytuacja nas wzmocniła z wirusem. No bo to, co widzimy, to tutaj wszędzie na podłodze komunikaty o zachowaniu odstępów, o dezynfekcji, to nie pomaga, nie służy kontaktom międzyludzkim, wejściu do miejsca, które jest całe obklejone informacjami, załóż maseczkę, tutaj tak dezynfekuj ręce i tak dalej. Także mimo wszystko chyba więcej jednak na razie widzi się tych minusów tej sytuacji. Natomiast no plusy przede wszystkim na pewno Wszyscy docenili bardziej online'owe projekty. Okazało się, że Pilates też może być <laughs> online i też są chętni. Także sytuacja z pandemią pozwoliła nam lepiej zbadać dzielnicę, zsieciować się z różnymi instytucjami, organizacjami, oddolnymi inicjatywami. Gdyby nie pandemia tak naprawdę. W życiu by nam nie przyszło do głowy, żeby skomunikować się z harcerkami ZHP, które koordynują jakąś akcję dostarczania maseczek, czy też wiele firm, które podarowały laptopy, które potem mogliśmy przekazywać uczniom. Także no, to jest taki pewien nowy obszar, który sobie otworzyliśmy. Powstało też dzięki temu, że doszło do pandemii. Także to też jest taki plus, który gdzieś otwiera bardziej mieszkańców na to, żeby być aktywnymi, żeby działać i żeby zmieniać swoje otoczenie.